Podczas gdy alianci nienawidzili niemieckich karabinów maszynowych w czasie drugiej wojny światowej za ich niesamowicie wysoką szybkostrzelność, Niemcy z kolei nienawidzili niesamowitej mocy M dwa Browning i jego naboju pięćdziesiąt B M G. W końcu nie bez powodu otrzymał przezwiska takie jak rębacz mięsa i kraut. Ale prawdziwa historia jest w rzeczywistości znacznie mroczniejsza i, jak można sobie wyobrazić, po trafieniu takim pociskiem bardziej makabryczna. Cofnijmy się więc teraz i wyjaśnijmy, dlaczego i jak powstało to, co miało stać się M dwa. W czasie pierwszej wojny światowej zdano sobie sprawę, jak ważne są skuteczne karabiny maszynowe, ale w tamtym czasie karabiny maszynowe strzelały tą samą amunicją, co karabiny piechoty. A wraz z pojawieniem się nowych cudów pola bitwy, takich jak pierwsze opancerzone samoloty i czołgi, pokazały one potrzebę czegoś o cięższym uderzeniu. Tak więc generał John Pershing specjalnie zażądał nowego karabinu maszynowego, który mógłby niszczyć te rzeczy o wiele skuteczniej niż karabiny maszynowe kalibru trzydzieści, które mieli. To zlecenie zostało przekazane Johnowi Browningowi, najsłynniejszemu amerykańskiemu konstruktorowi broni. Otrzymał wymagania stworzenia nowego karabinu maszynowego, który wystrzeliwałby półcalowy pocisk z prędkością ponad dwa tysiące siedemset stóp na sekundę, co było znacznym skokiem w porównaniu do wszystkiego, co wcześniej zaprojektował. Następnie wziął swój już niezawodny karabin maszynowy M tysiąc dziewięćset siedemnaście kalibru trzydzieści z chłodzeniem wodnym i zasadniczo go powiększył, aby strzelał nowym, znacznie większym nabojem. Ten nowy nabój był również powiększoną wersją trzydzieści zero sześć ze specjalnym żądaniem, aby był bez kołnierza dla płynniejszego podawania i z pewną inspiracją ze schwytanego niemieckiego naboju do karabinu przeciwpancernego trzynaście dwa milimetrów. Stał się on pięćdziesiąt B M G lub dwanaście siedem na dziewięćdziesiąt siedem milimetrów. Nie wiedzieli tego wtedy, ale stworzyli jeden z najskuteczniejszych nabojów, który wkrótce miał być intensywnie wykorzystywany na polu bitwy. Po pewnych korektach pierwszy prototyp był gotowy do testów i wkrótce wszedł do produkcji jako M tysiąc czterysta dwadzieścia jeden, ciężki karabin maszynowy z chłodzeniem wodnym, przeznaczony głównie do użytku przeciwlotniczego. Następnie testowano go, aby sprawdzić, gdzie jeszcze mógłby być użyty. I na początku nie wyglądało to zbyt obiecująco. Piechota nie mogła sobie z nim poradzić, ponieważ był zbyt ciężki do noszenia. Ważył około sto dwadzieścia funtów w wersji z chłodzeniem wodnym lub osiemdziesiąt cztery funty dla lżejszego modelu z chłodzeniem powietrznym, a statyw dodawał kolejne czterdzieści cztery funty. Tak więc kompletna instalacja naziemna ważąca od stu trzydziestu do stu osiemdziesięciu funtów plus cała amunicja do niej, która również nie była lekka, nie dawała obiecującej przyszłości. Nie wspominając o tym, że miał znaczny odrzut, co utrudniało celne strzelanie.
Mniejsze samoloty tamtych czasów również nie mogły zrobić z niego większego użytku, a do montażu w pojazdach we wczesnych małych wieżyczkach był również problematyczny, ponieważ mógł być zasilany tylko z lewej strony. Tak więc na początku jedynym prawdziwym zastosowaniem było jako przeciwlotnicze działo nadbrzeżne, ale nikt nie mógł sobie wyobrazić, jak wszystko wkrótce się zmieni. John Browning zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstym roku, ale rozwój był kontynuowany, a jego projekt został udoskonalony. Zmieniono wewnętrzne części, aby zasilanie mogło być szybko przełączane między zasilaniem z lewej lub prawej strony poprzez wymianę górnej pokrywy. I opracowano uniwersalną komorę zamkową, na której można było zamontować albo lufę z chłodzeniem wodnym z jej osłoną, ciężką lufę z chłodzeniem powietrznym lub lekką lufę z chłodzeniem powietrznym do użytku lotniczego. Ta koncepcja zaczęła teraz wyglądać obiecująco i wraz z innymi mniejszymi ulepszeniami broń otrzymała oznaczenie M dwa Browning. W tym czasie inne narody zwróciły się ku cięższym uzbrojeniu, takim jak armaty dwadzieścia lub trzydzieści milimetrów, ale Amerykanie wierzyli, że wysoka prędkość i adaptacyjność kalibru pięćdziesiąt nadal uczynią go skutecznym, więc pozostał w produkcji. A jak skuteczny miał być, miało się teraz okazać, gdy rozpoczął się nowy globalny konflikt. I M dwa stał się legendarnym Madius, kaliber pięćdziesiąt lub po prostu pięćdziesiątką, jak żołnierze wkrótce mieli go nazywać. Madius, jeśli nie wiedzieliście, został ukuty ze słów matka i deuce, oznaczającego dwa, coś jak matka karabinów maszynowych, i okazało się, że było to dość bliskie prawdy. Teraz, gdy wybuchła druga wojna światowa, Stany Zjednoczone miały już M dwa służące w wielu rolach. Stałe działa lotnicze, działa przeciwlotnicze, montowane na statkach, bombowcach lub pojazdach i oczywiście na statkach na statywie do użytku piechoty. Skuteczne przeciwko prawie wszystkiemu, co mogli napotkać na polu bitwy. Na początku największym zastosowaniem były samoloty z lżejszymi lufami i zwiększoną szybkostrzelnością z około pięciuset do około tysiąca dwustu pocisków na minutę. Pamiętajcie, to prawie ta sama szybkostrzelność co niemiecki M G trzydzieści dwa, chociaż był przeznaczony tylko do krótkich serii i był tak bardzo zwiększony, ponieważ na samolotach lub w użyciu przeciwlotniczym mieliście tylko krótkie okno czasowe, zanim wasze cele znikną z pola widzenia. I w niektórych konfiguracjach M dwa naprawdę osiągał absurdalne poziomy. Na przykład wszyscy słyszeliście o bombowcu B siedemnaście Flying Fortress, który używał M dwa do ochrony przed wrogimi myśliwcami przechwytującymi. W modelu G nosił do trzynastu z nich zamontowanych w podwójnych konfiguracjach w różnych wieżyczkach. Myśliwiec bombowy P czterdzieści siedem Thunderbolt miał osiem z nich, cztery w każdym skrzydle, podczas gdy Douglas A dwadzieścia sześć Invader poszedł o krok dalej z, słuchajcie tego, do osiemnastu M dwa, montując osiem w nosie, cztery w każdym skrzydle i dwa w wieżyczce.
M dwa natychmiast okazał się znaczną poprawą w stosunku do lżejszych karabinów maszynowych kalibru trzydzieści na początku wojny i miał tę miłą równowagę między szybkostrzelnością a mocą pojedynczego pocisku. Więcej niż wystarczająco, aby zestrzelić wrogi samolot myśliwski lub bombowy. Mógł łatwo przebić się przez bloki silników, szczególnie z pociskami przeciwpancernymi, a gdy macie kilka z nich strzelających jednocześnie, jest to niebezpieczne dla wszystkiego na polu bitwy. Amerykańskie samoloty myśliwskie ostrzeliwały lokomotywy, pojazdy opancerzone, a nawet czołgi z wielką skutecznością, ponieważ pancerz dachu był zawsze cieńszy. Bardzo szybko po rozpoczęciu wojny wariant z ciężką lufą stał się koniecznością na prawie wszystkich czołgach i pojazdach oraz gdziekolwiek indziej mogli go zamontować. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wyprodukowano miliony M dwa, czyniąc go najczęściej produkowanym karabinem maszynowym w historii. A Niemcy byli sfrustrowani, że amerykańskie ciężkie karabiny maszynowe były po prostu wszędzie na polu bitwy. To również sprawiło, że każdy atak z nisko lecących samolotów myśliwskich lub bombowców nurkujących, jak Stuka, był o wiele bardziej ryzykowny, ponieważ prawie każdy jeep, transporter półgąsienicowy i czołg miał pięćdziesiątkę. Dlatego na czołgach M dwa był montowany z tyłu wieży i obsługiwany przez żołnierza stojącego na pokładzie silnika. W ten sposób mógł strzelać w górę w przypadku ataku lotniczego, chociaż strzelec był poza względnym bezpieczeństwem swojego czołgu. Zanim przejdziemy do bitwy, oto wyjaśnienie na wypadek, gdybyście kiedykolwiek zastanawiali się, dlaczego lufa Browninga cofa się po wystrzale. M dwa działa na zasadzie krótkiego odrzutu, gdzie lufa i zamek zaczynają zablokowane razem i poruszają się do tyłu jako jedna jednostka po wystrzale. To utrzymuje łuskę wspieraną, gdy ciśnienie w komorze jest wciąż wysokie, więc nie pęknie, gdy rozpocznie się ekstrakcja. Po przebyciu około dziesięciu milimetrów do tyłu lufa zatrzymuje się, a zamek kontynuuje ruch do tyłu samodzielnie, wyciągając i wyrzucając wystrzelona łuskę. Poruszając się, ściska sprężynę odrzutu, która pcha zamek ponownie do przodu, wyciągając nowy nabój z rozpadającego się taśmy, umieszcza go w komorze i strzela ponownie, powtarzając proces tak długo, jak spust jest wciśnięty. Teraz porozmawiajmy o tym, jak Niemcy patrzyli na nie i dlaczego nienawidzili pięćdziesiątek z kilku powodów. Pierwszy i najbardziej oczywisty jest taki, że Amerykanie zaczęli coraz bardziej polegać na przytłaczającej sile ognia jako swojej głównej taktyce. A Niemcy oczywiście byli tym przerażeni. Amerykanie nigdy nie cierpieli z powodu braku amunicji, tak jak Niemcy. I wydawało się, że wszystko z kołami lub skrzydłami na polu bitwy miało co najmniej jeden ciężki karabin maszynowy. Bycie ostrzelanym przez kaliber pięćdziesiąt to zupełnie co innego niż pociski mniejszego kalibru. I znacznie przewyższają zasięgiem lżejsze karabiny maszynowe. Wystarczy spojrzeć na różnicę między nabojem osiem milimetrów Mauser, którym strzelał M G czterdzieści dwa, a kalibrem pięćdziesięciu obok niego. Kaliber pięćdziesiąt dostarcza od pięciu do dziesięciu razy więcej energii niż wszystkie inne bronie używane przez piechotę. Więc jeśli walczyliście z domu, na przykład betonowe lub ceglane ściany już was nie chroniły, ponieważ pociski albo przechodziły przez ściany i was zabijały, albo jeśli nie pierwszym pociskiem, dłuższa seria skoncentrowana w jednym miejscu zawaliła cały fragment ściany lub rozszarpała wasz bunkier z worków z piaskiem. Nawet lepiej opancerzone czołgi jak Panzer cztery, gdy trafione ciężkim ogniem kalibru pięćdziesiąt, mogły przepuścić niektóre pociski, szczególnie z boku lub tyłu, lub mieć uszkodzoną optykę i gąsienicę lub zablokowaną wieżę. Lekko opancerzone japońskie czołgi na Pacyfiku na przykład były łatwo niszczone przez pięćdziesiątki, szczególnie gdy szły w atakami banzai, co zdarzyło się przy wielu okazjach, zaskakując amerykańskich czołgistów, którzy otwierali do nich ogień wszystkim, co mieli. Jest też jedna kontrowersyjna rzecz dotycząca pięćdziesiątki w drugiej wojnie światowej, a jest nią mit, że został zakazany przez konwencje genewskie z powodu swojego niszczycielskiego wpływu na ludzkie ciało. To był mit, ale wpływ na ciało nie był przesadzony. Zasadniczo, jeśli zostaniesz trafiony przez pięćdziesiątkę w jakąkolwiek część ciała, albo stracisz tę część, jeśli przeżycie bez niej jest możliwe, albo umrzesz. I wielu niemieckich żołnierzy miało nieszczęście być tego świadkami. Gdy energia pięćdziesiąt B M G była przekazywana ludzkiemu ciału, tworzyła efekt tak makabryczny, że nie możemy go nawet tutaj opisać z powodu YouTube. Ale jestem pewien, że rozumiecie ideę. Jeśli może to zrobić ze ścianą lub arbuzem, wyobraźcie sobie, co robi ludzkiemu ciału. Więc teraz rozumiecie obawy niemieckich żołnierzy? Dostosowali swoje taktyki, aby przeciwdziałać amerykańskim pozycjom ciężkich karabinów maszynowych, przechodząc od bezpośrednich ataków do eliminowania ich snajperami, czołgami lub ogniem pośrednim z moździerzy i artylerii. I na dodatek Niemcy nigdy nie mieli czegoś takiego. Ich ciężkim karabinem maszynowym wojny był M G trzydzieści dwa lub M G trzydzieści cztery, gdy był zamontowany na statywie Lafette, co było uważane za konfigurację ciężkiego karabinu maszynowego. I chociaż statyw Lafette był naprawdę genialny i dawał niemieckim karabinom maszynowym ekstremalną celność i większy zasięg, nabój osiem milimetrów Mauser, którym strzelały, nie miał nawet w przybliżeniu mocy pięćdziesięciu B M G. Najbliższą rzeczą do M dwa, jaką mieli Niemcy, był ich ciężki karabin maszynowy trzynaście milimetrów, ale był używany tylko na samolotach myśliwskich. Niemcy planowali używać zdobycznych M dwa zamontowanych na U-botach jako broni przeciwlotniczej, gdy musieli wypłynąć na powierzchnię, aby naładować baterię. I nawet produkowali kopie nabojów pięćdziesięciu B M G w tym celu, co pokazuje, że go szanowali, chociaż faktyczne użycie miało miejsce tylko w rzadkich przypadkach. Teraz, zanim przejdziemy do niektórych przerażających modyfikacji karabinu maszynowego M dwa, przyjrzyjmy się różnym typom pocisków, którymi strzelają. Standardowym był pocisk pełnopłaszczowy z pewną poważną siłą niszczycielską, oczywiście, ale są też specjalistyczne, egzotyczne warianty, które czynią go jeszcze bardziej skutecznym. Po pierwsze, mamy kilka wersji pocisków przeciwpancernych, które mogły przebić około cala utwardzonej stali. Następnie mamy pociski zapalające, zaprojektowane do zapalania materiałów łatwopalnych, co jest dość skuteczne, gdy strzelasz na przykład do wrogiego samolotu.
Więc oprócz wycieku paliwa po trafieniu, mógł być również łatwo zapalony. Są pociski przeciwpancerne zapalające łączące obie funkcje dwóch wcześniej wspomnianych pocisków. Przeciwpancerne zapalające smugowe, jak sugeruje nazwa, dodają element smugowy do wykrywania trafień, co znowu jest przydatne do ognia przeciwlotniczego lub do dostosowywania ognia na większej odległości, ponieważ widzielibyście, gdzie pociski lądują, ponieważ pociski pięćdziesiąt B M G są skuteczne nawet na większych odległościach ponad dwa kilometry. Taśmy dla M dwa są zwykle ładowane kombinacją pocisków z smugowym co piąty pocisk do standardowego użytku naziemnego, podczas gdy samoloty ładowały kombinacje przeciwpancernych, zapalających i smugowych do walk powietrznych lub ataków naziemnych, w zależności od tego, do jakiej pracy ich potrzebowały. Po drugiej wojnie światowej opracowano kilka fantazyjnych, interesujących pocisków, takich jak pocisk wielozadaniowy Raufoss. Ten łączył wszystko w jednym naboju z rdzeniem przeciwpancernym z wolframu, plus mały ładunek wybuchowy i zapalający, który również tworzy fragmentację. Zachowuje się jak pocisk armatni dwadzieścia milimetrów, ale w opakowaniu pięćdziesiąt B M G. Następnie jest SLAP, skrót od Saboted Light Armor Penetrator, lekki penetrator pancerza z sabotem, który działa podobnie do znacznie większych pocisków przeciwpancernych podkalibrowych, odrzucających sabot, którymi strzelają czołgi. Ma mały penetrator podkalibrowy wykonany z bardzo gęstego materiału, zwykle wolframu, i ma znacznie lepszą penetrację pancerza, będąc dość skutecznym przeciwko lekko opancerzonym pojazdom lub helikopterom. Jednakże są one zwykle używane w karabinach snajperskich, ponieważ nie jest to tani pocisk do strzelania w trybie automatycznym. Och, i tak, skoro wspomnieliśmy o karabinach snajperskich, nabój pięćdziesiąt B M G tak bardzo zaimponował amerykańskiej armii, że zbudowali wokół niego karabin snajperski. Najsłynniejszym przykładem jest Carlos Hathcock, legendarny snajper z wojny w Wietnamie, który eksperymentował z karabinem maszynowym M dwa, montując na nim celownik teleskopowy do rażenia celów pojedynczymi strzałami na dużej odległości, gdzie standardowe karabiny snajperskie mniejszego kalibru nie były tak skuteczne. Nawet uzyskał potwierdzone zabójstwa w ten sposób z M dwa z celownikiem. To zainspirowało i później doprowadziło do stworzenia M osiemdziesiąt dwa Barrett, tak zwanego karabinu snajperskiego przeciwmateriałowego w kalibrze pięćdziesiąt B M G, który stał się sławny w amerykańskiej armii. Ten film o pięćdziesiątce nie byłby kompletny bez czegoś zwanego Quad pięćdziesiąt. Gdy jeden ciężki karabin maszynowy nie wystarczy, cóż, po prostu bierzesz cztery z nich i montujesz je na pojedynczej platformie i kierujesz na wszystko, co chcesz, aby przestało istnieć. To jest M czterdzieści pięć Maxon w poczwórnym montażu. Pierwotnie stworzony do mobilnej obrony przed nisko lecącymi samolotami, pięćdziesiąt B M G był dobry do zestrzelenia samolotu, ale problemem była jego niska szybkostrzelność i krótkie okno czasowe, które strzelec miał na trafienie szybko poruszającego się celu, więc został pomnożony przez cztery i teraz co sekundę wystrzelano około czterdziestu pocisków. Niemcy mieli podobną, ale jeszcze potężniejszą koncepcję ze swoimi poczwórnymi armatami przeciwlotniczymi dwadzieścia milimetrów, ale był to znacznie cięższy system specjalnie do roli przeciwlotniczej, podczas gdy Quad pięćdziesiąt był znacznie prostszy i bardziej wszechstronny.
Elektrycznie obsługiwana wieża mogła szybko obracać się dookoła i do dziewięćdziesięciu stopni w górę, aby szybko namierzyć cel. Mogła być ustawiona na ziemi samodzielnie lub zamontowana na pojazdach. I nie trwało długo, zanim ktoś skierował Quad pięćdziesiąt na cele naziemne, szczególnie później w wojnie, gdy alianci zdobyli przewagę w kontroli powietrza, więc nie musieli się zbytnio martwić o Luftwaffe. Były używane również do wsparcia piechoty, a efekt czterech pięćdziesiątek strzelających w jedno miejsce jest po prostu niszczycielski. Ten Quad pięćdziesiąt przetrwał nawet po wojnie i widział działania bojowe w wojnach koreańskiej i wietnamskiej również. Został nawet kreatywnie zamontowany na ciężarówkach do ochrony konwojów przed zasadzkami. Jeśli chodzi o strzelców z kalibru pięćdziesiąt, to od drugiej wojny światowej do dziś mają poważną siłę ognia w swoich rękach. Ale kosztowało to to, że wróg zrobiłby wszystko, aby pozbyć się ich tak szybko, jak to możliwe. Więc dość szybko przyciągali uwagę swoich przeciwników swoim charakterystycznym dźwiękiem strzału, dymem i błyskami lufowymi. Nie wiem dlaczego, ale przez zbyt długi czas wcześniejsi strzelcy z kalibru pięćdziesiąt na pojazdach i czołgach nie mieli osłon chroniących ich przed wrogim ogniem broni lekkiej. Zostały one ustandaryzowane znacznie później w wojnie wietnamskiej, a nawet Humvee w bardziej nowoczesnych wojnach nie miały osłon, dopóki nie nastąpiły straszne straty od snajperów lub walki miejskiej. Kiedy zaczęli robić wieżyczki, a później wprowadzili zdalne stacje uzbrojenia, takie jak Crows, które rozwiązały ten problem. Teraz zamiast wystawiać głowę i górną część ciała, aby strzelać z karabinu maszynowego, strzelec strzela za pomocą joysticka i kamery z bezpieczeństwa swojego pojazdu i używa zaawansowanej technologii, takiej jak dalmierz laserowy, noktowizja, widoki termiczne i tak dalej. Są nawet wykonane do pracy nie tylko z pięćdziesiątkami, ale także innymi karabinami maszynowymi lub automatycznymi granatnikami. Jeśli chodzi o M dwa Browning, fascynujące jest, jak daleko zaszedł od broni, która na początku nie wyglądała tak obiecująco. Tak daleko w rzeczywistości, że jest nadal bardzo używany do dziś, z tylko niewielkimi zmianami i ulepszeniami do niego i tym samym podstawowym projektem sprzed ponad wieku. Najbardziej widoczną ostatnią zmianą była konfiguracja M dwa A jeden z ulepszonym systemem wymiany lufy, tłumikiem płomienia i ręcznym bezpiecznikiem, ale poza tym jest to mniej więcej ta sama broń. Powiedziałem to o M G czterdzieści dwa, jak fascynujące jest, że tak stary projekt jest nadal używany dzisiaj w zmodernizowanej wersji. Ale kiedy przeprowadzałem badania dla Madius, zdałem sobie sprawę, że jest jeszcze starszy, dosłownie pochodzący z trzeciej wojny światowej i nadal pozostaje bardzo użyteczną platformą i kalibrem bez emerytury na horyzoncie dla obu.